Gry.
No, zapowiada się ciekawie. To ja chyba kółko zajebałem. No, to może być straszne. Shoot. A to ja muszę mieć giwerę najpierw. Czy ja mogę to podnieść? Nie, bo to jest lampa taka. Tu coś jest. E. Ty po chuj ja to zrobiłem. No jaśnie się zrobiło w sumie. Tam jest giwera, tam wypadałoby się dotrzeć. Da się kucać? Nie da się kucać. Jebnie tu coś? No klimat jest gruby. Tu się coś, tu coś pierdolnie się. O kur... Kto to... Kto projektował strzelanie w tej grze, przepraszam bardzo. No przyznam się szczerze, że dosyć ciekawy motyw. No ale dobra, możemy się bronić. Closed. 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 Taki trochę kurde V R. Closed. Wypierdalaj. Chuja widać, kurwa. No i co ja mam teraz zrobić? Kurwa, nic nie widać. O, drzwi. O, dobra, tu coś widać. Closed. Closed. Będę się z czymś strzelać? Da się wychylać? Nie. Jakie pojebane. Pewnie będzie open. Nie, też closed. Mam w to zajebać? Ja widać tu. To po co ja tu poszedłem? Tu mam iść? Jezu, ale tu nic nie widać totalnie. Co za ścianą? A tu jest coś. Jezu, kto to kurwa projektował? Dźwięki jakie straszne. Schody w dół. No, chodźcie się napierdalać. A śmieszny vibe jest faktycznie. Funkcjonowania z bronią w ten sposób. Jest heartbeat w, w tle. Tak ciężko było latarkę kurwa dać komuś? To jest latarka? O! No i jest... Kurwa! Ty! Ta gra w ogóle jest gruba! Like, na jakim to jest silniku w ogóle zrobione? Unreal? Ja nie wiem, czy ja mam limited ammo ogólnie. No, to jest grube ścierwo ogólnie. Przyznam się bez pierdolenia, że to jest niezłe. Chodź ty kurwo! Ale już słyszałem kroki, więc troszeczkę się przygotowałem do tego strachu. Dobra, gonimy skurwysyna. Chodź się napierdalać, ja mam broń w przeciwieństwie do ciebie. Zacięło mi grę. Czekajcie. Depart prototype. Dobra, chodź się kurwa bić. Przeładowane mam? Przeładowane. Saving! Ale przyznam się, że sens tego ścierwa jest niezły. Jak się, trochę się jak robot czuję. Closed. This way. Czy to są kraty? I tam coś syczy jeszcze. A, ja to... No coś kurwa nie ufam, idę tędy. Shoot. Kurwa, no nie wiem. Noc, my jesteśmy w budynku, na, na dworze może być dzień. Nie no, gierka jest kurwa klawa w chuj ogólnie. Closed. Oświetlenie robi robotę ogólnie, my jesteśmy w jakimś kurwa bunkrze. Co?
Co to kurwa było? W pizdę dostało raz. Co to tu chodziło? Raz... Ale pestkę w ogóle wyrwało. Jakiś pojeb z maczetą, znaczy z maczugą. No dobra. No nie było to, nie wiem, najstraszniejsze. Gdy... Uuu, lepszy gnat? Nie, klucze. Myślałem, że jakiś rewolwer. Nie no, gra jest gruba ogólnie. A to jest ten, dotąd klucze. Póki co chodzenie złą drogą się opłaciło. Więc... Okej. Okej. Okay. Kurwo. Jebana. O co chodzi z tym dźwiękiem pojebanym? Ja sobie pozwolę za... zamknąć te drzwi. W sensie będę się czuł bezpiecznie, jak te drzwi będą zamknięte. W momencie kręcenia tym śmigłem. Ale pojebany ambient. Są zamknięte, są zamknięte, zajebiście. W ogóle nie ma sensu biegać w tej grze. O, ambient się uspokoił. Czyżby teraz coś wyskoczyło? Nie. Jest cicho. A, bo to chodzi, że kilka warstw musimy chyba. Bo ja tego nie odkręciłem jeszcze. Czy były tylko dwa? Okej, ciekawe. From the Darkness, a ja w to nie grałem? Okej. To tak na czerwono napierdala. To na V R byłoby grube. Co tu kurwa tak dyszy? Ty kurwo! Dobra, przeładowanie. Kurwa, nie za dużo was? No wypierdala, no i po chuju, fest, no. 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 Gdzie ja mam tego save'a? Kurwa, średnio mi się chce to powtarzać wszystko, jak mam być szczery. Co jest? Czemu to tak ten... Czemu mnie tutaj wczytało akurat? Ty, wcześniej tego nie było. A, to jest lokowane. To tylko kwestia tego walwa tutaj chyba. Mam przeładowanego gnata? Mam. Dobra. Przeładowanie mam chwilę czasu. Stamtąd będą szli, co nie? Kurwa, zajebisty aim gaps. Ile was będzie jeszcze? Dobra. Tyle? Chyba tyle, bo ambient się kończy. No to ostatnie przesunęliśmy chyba. Bo to tu było ten, co? Koniec? Escape, czyżby? Kurwa, ale chujowy aim, Gabor. Strasznie, Boże święty! Jak ty w ogóle chodzisz, gościu? Ta, ty tańczysz! A to całkiem zabawne. Całkiem przyznam się, że śmieszne. Dasz mi przejść? Dzięki. Ja ty... A.
Shoot. Ciekawe.
Siu.
Dobra, obczajmy te From the Darkness. E, play. Widzę, zasada taka sama jak przy tym. Better use elevator. Dobra. Niech będzie elevator w takim razie. Co to? Mogę tu zadzwonić? Dobra, chuj w to. Na które ja mam piętro? Jesteśmy na ósmym. To chyba na zero. Na dziesiąte chyba, nie wiem. Ty, co jest? O, jest ciało nasze. No tak średnio. Ty, co jest? Ty, trochę tu ciemno. Trochę tu głośno swoją drogą. No i co ja mam tu z... A! Ty, jaki motyw fajny! Czekaj, bo tam coś dyszy. Zamknięte tu jest. Tam dalej... Mo... Nie, no, ta, tam mi zaświeć, bo ja tam idę. O tam. Tam coś świeci, chodźmy tam. O, trup. Cześć, trup. Kurwa, ciemno to jak skurwysyn. Nie możemy ruszać. Zakładam, że mam pójść tam, gdzie dyszy. Dobra, to nastawmy sobie tam przynajmniej w pewien sposób tą lampę i chodźmy. No. No ale co ja mam kurwa zrobić, jak tu jest tak ciemno? Ja nic nie widzę. Elevator mam zadzwonić? Turn on the elevator generator. No spoko. Ja tu ni nic nie widzę, tak taka dupy. A to jest taki po prostu taki koridor. No coś mi tu dyszy, ale tam nie mogę przejść. No to fajnie, fajnie, że jest pet. Jezu. No tam mi coś świeciło, no ale no tu jest trup, fajnie, że jest trup. Tu mogę dupą przejść. Tu gdzieś idę. O, świeci coś, dobra. Jest gaśnica. Co za dźwięki pojebane. O! Jest latara! Kurwa, boję się tej gry, jak mam być szczery. No ale chuj. Jakieś kurwa szczątki. O, cześć. No całkiem, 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 całkiem. To jest ten trup, to jest zamknięte. Dobra, idziemy tam, gdzie dyszało coś. Na speedrunie nie boimy się. A, bo tu... Ty to tak było wcześniej? Attention extremely danger, dangerous maniac. No to już żeśmy go spotkali. O, cześć. No to jest trochę straszne. O ty pojebie. No gość tu definitywnie mieszka, a my się tu żeśmy wpierdolili. No ale musimy iść za, za, za otwartymi drzwiami, tak mi się wydaje. No idziemy za tobą, kurwa, co spierdalasz? Chodź tu! No chodź się napierdalać, kurwa. A. <laughs> Zajebał nas? No i co teraz? Restart gierki?
Ty, co teraz się dzieje, many? Chyba trzeba zrestartować gierkę. Dobra, restartuję. Restartuję, moi drodzy. Chyba nie powinienem w niego wbiegać, tak mi się wydaje. Chyba że to koniec gierki po prostu. Ciszej, kurwa. Daj. Czy to koniec gierki? G G? To koniec gierki? Ja nie powinienem tak wbiegać, bo ja tak na ślepo w niego wbiegłem. No jeździ window. Nie, nie koniec, no właśnie. <laughs> I co, spadniemy teraz niżej? Ja nie zauważyłem, kiedy coś się zjebało z tą windą. A, no i spada się niżej, dobra. Czy mi kurwa odciszyło? Tak, oczywiście chyba mi zresetowało, oczywiście, że mi zresetowało głośność. Dobra, tu się szło chyba. Tutaj. Tutaj. Nie, kurwa, za kole zrobiłem. Tutaj. I tu jest lat... O, on tu chodzi w ogóle. Kurwa, z widy mam. I tu będzie jumpscare. Dobra. Teraz się idzie tam. Się odwraca i on tu drzwi wypierdala. Cyk. Cześć. Dobra, to po prostu w niego nie wbiegajmy. Na przykład on poszedł w pra... Tu jest zamknięte, no to chuj. Co ty będziesz robić w ogóle tu, gościu? Dobra, siedź se tutaj. Chuju cię mam, typie. The, the code behind the red cabinet. Gdzie jest red cabinet? On tu stoi cały czas, czy się se poszedł? Poszedł se. Red cabinet. To jest zamknięte ciągle. Red cabinet, kurwa. Co to było red cabinet? To był red cabinet? Ale fota zajebi... O, cześć. To, to się zląkłem, przyznam się szczerze troszeczkę. Behind the... To ja mam to przepchać? No, red cabinet to jest chyba czerwony pokój. Czy co? Can be broken with a crowbar. No ja nie mam crowbar. Gdzie jest ten kabinet, kurwa? Przy latarce? Pewnie jakbym się wczuł, to bym się bał bardziej, ale... Behind the red cabinet. To? To no kurwa, no nie wiem. Co to był kabinet? Kabinet to była szafka? O, mi dyszy ten pojeb. Drepcze se, nie drepcze. No zgasiło się tu świateło? Nie, jest ciągle. Ciemno to jak skurwysyn. Ty, bo nie mam pojęcia, gdzie ja powinienem iść teraz. A, już nie ma w ogóle tego, tego. Nie no, obszedłem wszystko, to chyba się trzeba wrócić. Tutaj. Ty, ale ten... A nie, ten worek chyba tu był cały czas. Co napierdalasz te drzwi, wariatko? Skrypciki się powoli aktywują, hejka. Dobra, chuj, chowam się tu.
Tu nie ma kodu, myślałem, że on tu będzie. Kurwa, no nie mam tego kodu zajebanego nigdzie. O, tu jest red cabinet. Tu cię nie ma? Nie ma. Co, mam sobie tu usiąść? Już tu nie ma kurwa kodu żadnego. No, męczę się w tej grze, kurwa. Już tu nie ma żadnego kodu. Bo jestem ślepy, nie mam. Co, znowu mam zrobić rundkę po wszystkim? Aaaa. Szukaj po szafkach? Czy po tym? Ale szafki są... Co, że w ten sposób mam szukać? Ich się nie da otwierać. Kurwa, już mnie nuży takie bieganie. Się no, zakładam, że powinienem ogarnąć. Trupy jakieś. O, jest coś faktycznie. zero. A nie, to jest od jeden dziewięć dziewięć zero. O, teraz będzie aktywacja skryptu w takim razie. Jak będę, tu będzie napierdalać przez drzwi? Nie. jeden dziewięć dziewięć zero. Albo wytraciłem wszystkie skrypty, nie wiem. Dobrze idę? Dobrze idę. Kurwa, ile można krążyć? jeden dziewięć dziewięć zero. Yy, od góry. jeden nine nine zero. No i po chuj. A, crowbar, no tak. Trzeba będzie wyważyć to. Za którym rogiem będzie ten wariat w takim razie? Tam Wii U, Wii U jest. Będzie jeszcze jeden jumpscare czy dwa? W górę i w górę. Wszystko? To co? Mogę spierdalać? O, cześć! Co mi zrobisz? Bo ty jesteś kurwa gigantyczny. Patrzysz się na mnie. Co masz? Kij trzymasz. Teraz nie widzę, co trzymasz, bo taki się kurwa ekran telepie, że ja pierdolę. Co ty masz tu w łapie, bo ja nawet nie widzę, kurwa. Eleganckie bokserki, wariacie. Nara. No. No. Spoko.
Am I looking like this? Tell me, am I looking like this? No, not at all. You can control. You think I'm showy, but I'm not at all. Am I looking like